Siemano, siemano, siemano. Jestem już, można powiedzieć, na swoich rejonach. Aktualnie znajduję się na cmentarzu w Nowej Soli. Bardzo, ale to bardzo dobrze znane mi miejsce, bo ja mieszkam naprzeciwko cmentarza. Także mam tutaj babcię, mam tutaj kumpla, zapalę szybko znicz i zaczynamy vloga. A co dzisiaj będzie? Nie mam zielonego pojęcia. Zobaczę, co dzisiaj będę robił. Trochę pochodzę, ponagrywam jak zwykle. Mam nadzieję, że coś ciekawego się wydarzy. Także witam serdecznie, widzowie. Piękna pogoda się robi. Oto mój przyjaciel. Miałby teraz 37 lat, 2 lata starszy był ode mnie. Wychowaliśmy się praktycznie na tym samym podwórku. Pierwsze imprezy, pierwsze zabawy i tak się los potoczył, że go zabrało na tamtą stronę. Zawsze jak jestem, to Damianowi znicza zapalę. Byłem też u drugiego kumpla, ale to już nie jest cmentarz koło mnie, tylko trochę dalej. No i jeszcze babci, nie? Także trzymaj się, Damiano, spoczywaj w spokoju. W 2018 to już 4 lata go nie ma, bo w kwietniu przeszedł na tamtą stronę. Oto jak widzicie, wychodzę z cmentarza, a w tym bloku na wprost cmentarza, tam o, właśnie mieszkam sobie, nie? Także cmentarz, bardzo znana miejscówka. 124, nie?
Co?
124 Mercedes, tak?
123.
123, co ja pierdolę.
124 na podwórku stoi.
Aha.
Tam też całego malowaliśmy.
No.
Tamten jest fajny.
Wyślij mi zdjęcie, jak będzie zrobiony.
Dobra, co tamtego.
No i olejek mamy wymieniony, jest full. Pamiętajcie, jeżeli chcecie dbać o silnik, to co 10-12 tysięcy wypadało kilometrów oczywiście. 10-12 tysięcy kilometrów wypadałoby olej wymienić, nie? Także jedną sprawę mamy już załatwioną. Akurat tak się składa, że mam brata mechanika, lakiernika i jak jestem, to mogę skorzystać z usług jego i no i to robię, nie? Fajnie mieć w rodzinie brata mechanika albo lakiernika. No i się rozpadało się bardzo, bardzo mocno. Dzisiaj pogoda się tak przeplata. Słońce, później deszcz i tak w kółko. Ale chociaż kwiatki mojej mamy się podleją.
Zobaczcie, co się dzieje. Jak ja mam tu vlogować? Byłem chwilę u mechanika, znaczy u mechanika, u brata. No i nie mam jak vlogować na dworze dzisiaj, widzowie, bo pogoda w Nowej Soli zobowiązuje na to, żeby siedzieć w domu. Ale zaraz coś wymyślimy i coś zaraz pooglądamy, coś zobaczymy. Coś wymyśli ten Spinki. Zobaczcie, jak tam ludzie szybko biegną do domu, widzicie? Tam zaraz przebiegnie pani. Pyk, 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 pyk. Szybko do klateczki, żeby nie zmokły skarpeteczki. Ale musimy najpierw wbić kod. Dobra, no, fajnie jest. Mamy już poniedziałek, tak? Poniedziałek, jutro wtorek. Lecą dni jak szalone przy takiej pogodzie. I te chrupki to smak mojego dzieciństwa. Pomidor z serem, takie łapki, zobaczcie. Jak chodziłem do szkoły, zawsze sobie, teraz mam za grube palce, ale wkładałem zawsze w palce i tak sobie do gęby. Zajebiste. Nic się w smaku nie zmieniły, powiem wam. Chrupki star, pomidor z serem, polecam ja. Kamil, Spinki. A nie, naprawdę dobre. Mówię, wezmę sobie paczkę, bo akurat byłem po makaron do rosołu. I mówię, kurde, no muszę wziąć te chrupki, jak tylko zauważyłem u nas na rogu, to od razu wleciały. Widzowie, a teraz aktualnie znajdujemy się w piwnicy. W piwnicy u mnie w bloku. I chciałem wam pokazać magiczne miejsce i prosiłem mamę i ojca, mojego tatę, żeby tego nie zamalowywali, żeby nie usuwali tego napisu, bo jest dla mnie bardzo pamiątkowy. Zrzućcie okiem sami. Tu jest piwnica, bo mama wysłała po słoiki, ale nie o tym mowa. Chodzi mi o ten napis. To jest moja ksywka, klakier prawdziwa, taką, którą miałem od dziecka w szkole. I macie tu 2003 rok. Tylko pomyliłem datę, bo najpierw wpisałem miesiąc, a później dzień. 27 grudnia 2003 rok. I macie godzina 20:30. Zobaczcie, ile to lat temu. I mówię ojcu, żeby nigdy w życiu tego nie zamazał. Ten napis ma tu być wiecznie. Dopóki tutaj to mieszkanie będzie, to ten napis będzie tu istniał, bo jest dla mnie sentymentalny. To robiłem przed Sylwestrem z moim najlepszym przyjacielem, którego serdecznie pozdrawiam. Na pewno wie, o kogo chodzi. No wiadomo, kiedyś w piwnicy tutaj była moja kanciapa, teraz są słoiki. Biorę dwa słoiki, bo nie wiem, co to mama będzie robić. Dobra, jeden kazała mi wziąć, to zawijam te dwa. I zwijam się na górę do chaty, no bo jak wiecie, pada deszcz. A tutaj dorwało mi się dorwać moje stare zdjęcia. To jest moja pierwsza praca we Włoszech na zbieraniu jabłek. Tu jest po lewej stronie ja. Tutaj jest gościu chyba z Serbii. I taki Polak, który był Sergio, ale skąd był? Z Jugosławii. Właśnie, nie z Serbii, tylko z Jugosławii. Ja, Polak, gościu z Jugosławii i gościu, który z nami pracował. A tutaj tak wyglądałem. To był 2006 rok. Moja pierwsza praca, zbiór jabłek.
To wtedy wyjechałem z ojcem na sezon. I tu kolega Słowak ze Słowacji. Ja standardowo w wieku już 19 lat z browarkiem. No a tutaj nie wiem, ile miałem lat. Tu chodziłem jeszcze chyba do gimnazjum. Pierwszy komputer, pierwsza klawiatura, pierwszy internet. Zobaczcie sobie, jak wyglądał wuja. W lewym rogu widać mój telewizor, nie? Roleta w księżyce. No i ten komp to był klasyczny. Ten komputer już był trochę nowszy, ale monitor starszy, bo to już był mój drugi komputer. Ale to były czasy. Spodnie z Biedronki, klapki pewnie też. A bluza była z takiego targu, z tego co pamiętam. Zobaczcie, ile płyt miałem tu po boku, kurczę. To były czasy, nie? I później 2006 rok, pierwsza praca sezonowa, zbieranie jabłek. Zobaczcie, jaka młoda morda. <laughs> I tym pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zamówiliśmy pizzę da Grasso z Nowej Soli. Pierwszy raz testowana przeze mnie. Podstawowe składniki, czyli brokuł, szynka, ser żółty.
Chcesz próbować tego picia?
Koszt takiej pizzy 55 zł z dwoma sosikami.
Nie ma miejsca. Nie ma miejsca w lodówce.
No i kończymy dzisiejszy odcinek taką oto przekąską. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i widzimy się jutro, widzowie.